A szkoda, bowiem dla niego, każdego, kogo wirus dopadł oczywiście, ale tutaj w kontekście sportowym, bowiem on zaczął od trzeciego miejsca w Wiśle, potem był drugi w Niżnym Tagile, w Ruce go przecież nie oglądaliśmy i Daniel Huber przygotował na dzień dobry z tym sezonem optymalną formę. Wczoraj piąty w kwalifikacjach, ponad sto trzydzieści metrów, a teraz bardzo słaby skok jak Daniela Hubera. Sam rozłożył bezradnie ręce, bowiem ten wiatr wyjący z tyłu skoczni znowu się wzmógł. Ponad dwa metry na sekundę z tyłu.
Vier im Zielraum, hunderteinundzwanzig Meter für den Österreicher.
Niskie noty od sędziów, sto dwadzieścia jeden metrów. Do tego, by zbliżyć się do Kamila Stocha, Huber potrzebował około stu trzydziestu trzech. A więc ta strata jest dość spora. Oczywiście jest to skok, który daje mu awans do serii finałowej, bez dwóch zdań. Natomiast jego ambicje były znacznie wyższe. On tutaj chciał walczyć o czołowe miejsca, a w tym momencie jest dopiero na miejscu dwudziestym.
zwanzigster Platz für Daniel Huber.
Strata ogromna, dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych punktu do prowadzenia.